Kiedy w sierpniu nad rzeką odkryłem miejsce, gdzie zimorodek często się pojawia, zacząłem tam regularnie wracać. Minął ponad rok, zanim zebrałem nagrania i zrobiłem z nich film. Zobaczcie, co udało mi się w tym czasie spotkać. Okazało się, że dokładnie to samo miejsce lubi też wodnik. I trafiłem na moment, w którym oba ptaki przeganiały się nawzajem. Zimorodek dużą część dnia spędza na gałęziach lub patykach, które są dogodnymi stanowiskami do polowania na ryby i inne drobne zwierzęta. Wodnik natomiast prowadzi bardziej skryty tryb życia, zręcznie przeciskając się między roślinami i znajdując w wodzie głównie bezkręgowce. Ważki są świetnymi lotnikami, a koniec lata to czas, kiedy można zobaczyć ich najwięcej. Kokoszka karmi swoje potomstwo, a czapla biała poluje na ryby.
Ach, ale atak był, nie trafiła.
Zimorodek połyka rybę, zaczynając zawsze od głowy. O zmierzchu wśród kwiatów kręci się zawisak, a na drugim brzegu rzeki niespodziewanie pojawia się wydra. Zimorodek łapie jakieś małe zwierzątko, to mu wypada, ale nie daje za wygraną i łowi kolejny raz. Następnie wielokrotnie wskakuje do wody, wraca na ten sam patyk i czyści pióra.
Wczesnym rankiem przez ledwie kilka sekund obserwuję wydrę. Innym razem zauważam, że to ja jestem obserwowany przez lisa. Orzesznica to maleńki gryzoń żyjący wśród gałęzi krzewów. Swoje gniazda buduje ze źdźbeł trawy. Mamy listopad, a poranki robią się coraz zimniejsze. Nad rzeką często widuję strzyżyka, który jest jednym z najmniejszych i najruchliwszych ptaków. Czapla siwa leci ze złożoną szyją. Dzięki temu łatwo odróżnić ją od innych dużych ptaków, na przykład żurawi. Nurogęś to duża kaczka, która sprawnie nurkuje w poszukiwaniu ryb. Samica ma brązową głowę. W styczniu trafiłem na walkę o rewir. Tak chyba należy rozumieć zachowanie tych dwóch zimorodków. Początkiem marca bogatka oznajmia, że zima ma się ku końcowi, a nad rzeką pojawia się sieweczka.
Dawno nie widziałem wydry. Tym razem są aż trzy razem. W maju, gdy wiosna jest już w pełni, młoda nurogęś towarzyszy mamie. Wśród gałęzi słychać koncert ptasich śpiewów. Pierwiosnek, cierniówka, kapturka, gajówka, trzciniak, łozówka. Gąsiorek nie śpiewa, lecz raczej skrzeczy. Pod koniec maja można spotkać już młode ptaki poza gniazdem, na przykład raniuszka. Niespodziewanie udaje się podejść blisko młodego dzięcioła zielonego. Koniec czerwca to czas bogactwa kwiatów i towarzyszących im motyli. Młode nurogęsi są już niemal rozmiarów swojej mamy, którą rozpoznajemy po dłuższym czubku. Wśród liści wierzby śpiewa wilga, ale konkuruje z nią pierwiosnek. Młoda rokitniczka domaga się karmienia. Na liściu kukurydzy siedzi kląskawka. W oddali wśród pól uprawnych poluje błotniak, a inny przelatuje z ofiarą. Młoda kokoszka i krzyżówka obserwują zimorodka lecącego z posiłkiem.
Przy niewielkim stawie czajka wydaje ostrzegawcze głosy, zaniepokojona pewnie moją obecnością. Ruchliwy raniuszek to bardzo trudny cel do filmowania. Zwróćcie uwagę na jego piękne żółte brwi. Uwielbiam patrzeć na polującego zimorodka. Potrafi on zawisnąć nieruchomo w locie, ale kiedy leci dalej, pędzi jak pocisk, głośno przy tym popiskując i błyskając błękitnym grzbietem.